Proszę się nie bać, spokojnie, panie Tadeuszu, spokojnie, bez nerwów, bliżej tutaj prosimy, niech się pan nie boi. W sądzie panu żona nie pieprznie. Rozpoczynam posiedzenie sądu. Czy poszkodowany poznaje oskarżoną?
Tak.
Czy poszkodowany może potwierdzić, że oskarżona Agata Teresa G. używała wobec niego przemocy?
Czy ja mógłbym prosić o status świadka koronnego?
Nie, to dotyczy poważniejszych spraw.
W takim razie ja o Agatce, o żonie?
Oskarżonej?
Tak. Złego słowa powiedzieć nie mogę.
A dlaczego pan nie może?
Bo żona źle znosi krytykę.
Czyli mam rozumieć, że pan był zastraszany, tak?
Tak. Nie. Tam czasami głos podniosła, co tam.
A jakich słów używała oskarżona, kiedy podnosiła głos? Proszę, oskarżona teraz powie przed sądem, jak wyzywała męża. Pani Agato, do mikrofonu. Proszę się nie czaić.
Mój ty niedobry.
Weź, proszę cię.
Ja proszę o spokój, bo każę wyprowadzić. To nie jest cyrk, poważna sprawa, prawda? Yy, proszę tak, yy, bez jaj, dobrze? Normalnie. Jak w domu. Słuchamy.
Łobuzie.
O.
Widzę, że ma pani kłopoty z pamięcią. Proszę bardzo, poszkodowany przypomni oskarżonej, jakich wyrazów używała przeciwko niemu.
Tych na k?
Mm. Domyślam się, pani Agato, że o kochanie nie chodziło.
Kochanie przy drogach nie stoi.
No ładnie, słuchamy dalej.
Tych na ch?
Mm. Domyślam się, o co chodziło.
Tak oto. I tych na y.
Na y?
Tak też na y.
To chyba Yeti.
To też mnie obrażało.
Panie Tadeuszu, świadkowie w sprawie, czyli sąsiedzi, którzy złożyli doniesienie do prokuratury, zeznali, że był pan bity, dręczony, że w pana domu dochodziło do drastycznych scen, że pani Agata tam nieźle szalała, że był pan molestowany w nocy na różny sposób. Hy, a to chyba akurat nie zarzut.
Zarzut, zarzut.
No, jak patrzę na pana, to zarzut. Dobrze, niech mi pan powie, kiedy po raz pierwszy pan został uderzony przez żonę, w jakich okolicznościach i dlaczego? Przypominam, że zeznaje pan pod przysięgą.
Tak.
Słucham.
To było trzy tygodnie po ślubie.
Tak?
Uderzyła mnie trzy razy pięścią w głowę po raz pierwszy.
Dlaczego?
Bo źle złożyłem tapczan u teściów. Tapczan składa się na dwa, ja złożyłem na trzy, moja wina.
A czy wobec tego zdarzenia pan, jako mężczyzna, <laughs> że się tak wyrażę, czy pan jakoś zareagował?
Tak.
Jak?
Podniosłem głos.
Jak pan podniósł głos?
W górę.
Co to znaczy w górę, proszę jaśniej?
No mężczyźnie nieznacznie głos podnosi się w górę, kiedy ona mnie tam, tam.
Tam pana uderzyła?
Tak.
Dobrze, panie Tadeuszu, niech mi pan powie, co się wydarzyło później. <laughs> Bo aż jestem ciekawy.
Później był szpital.
Hmm.
Po wyjściu ze szpitala w naszym związku wiele się zmieniło.
Jak się zmieniło?
Na plus oczywiście.
O, można.
Tak.
Słuchamy, proszę.
Miałem więcej swobody.
Hmm.
M- mogłem chadzać na zakupy, na pocztę sam.
Szał po prostu.
M- miałem też więcej pieniążków od żony. Mogłem sobie kupić jakieś nowe bandaże, jakieś markowe tabletki przeciwbólowe.
Panie Tadeuszu, zanim się pan zapędzi, o ile ja dobrze pamiętam akta, to pan po wyjściu ze szpitala miał jeszcze na ręce i nodze gips. Mógł mi pan to wyjaśnić?
Bo te wyjścia były w ramach rehabilitacji. Żona powiedziała, że złamanie trzeba rozchodzić. Rozchodziłem. Pół roku jak z bicza strzelił, pewna, pełna sprawność mogę pokazać.
Proszę bardzo. Człowieku, tobie się ręka źle zrosła.
Nie, dobrze, tu prosto, tu mam elegancko nasiadki, chodzę. O, o.
Panie Tadeuszu, świadkowie w sprawie zeznali także, że do pani Agaty przychodzili jacyś mężczyźni.
Tak, koleżanki z pracy.
Gdzie żona pracuje?
W hucie na tokarce.
To wiele wyjaśnia. A niech mi pan jeszcze powie, jak wyglądało wasze wspólne mieszkanie?
Miałem dostęp do kuchni, do całej kuchni.
Uuu, czad. A łazienka, sanitariat, pokoje?
Tak było przez pół roku, dopóki dzierżawiłem przedpokój od żony. Później już do sąsiadów się chodziło, po klatkach się sikało.
Czy oskarżona może potwierdzić przed sądem, że czerpała korzyści majątkowe z tytułu najmu przedpokoju?
Absolutnie nie.
Nie.
Przecież mam faktury.
Dobrze, dołączymy to do akt. Panie Tadeuszu, niech mi pan jeszcze powie, czy wobec tych wszystkich wydarzeń nie próbował pan uciekać z domu?
Proszę pana.
Wysoki sądzie, obszczymurze.
Moja żona dobiega do bramy w pięć sekund.
To wiele wyjaśnia. Czy pan chciałby coś jeszcze dodać przed ogłoszeniem wyroku?
Już wystarczająco sobie nagrabiłem, nie.
Czy oskarżona ma coś do powiedzenia?
Nie.
Dziękuję. Proszę państwa, po dłuższym zastanowieniu jako sędzia sądu okręgowego orzekam, co następuje. Sześć lat pozbawienia wolności w zawieszeniu na siedem. Ograniczenie swobody wobec współmałżonka do stu metrów, kara grzywnych, dwa tysiące złotych kosztów sądowych i manipulacyjnych.
No i słusznie, trzeba wyrywać chwasty ze społeczeństwa.
I tak sobie myślę, panie Tadeuszu, że odpracujesz pan jeszcze osiemdziesiąt godzin społecznie w zieleni miejskiej, koniec.
Ja, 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 jak to ja, proszę pana, jestem poszkodowany, tu siedzi oskarżona, proszę pana.
Pan jesteś dupa, nie poszkodowany. Dupa i popierdołka. Taka łajza, co se rady w domu nie daje, przychodzi do sądu i mi gitarę zawraca, bo go baba leje.
Nie, nie.
Poszkodowana to jest ta biedna kobieta. Poszkodowana to jest ta biedna kobieta, że se taką łajzę za męża wzięła. Wielkie brawa dla pani Agaty, wielkie brawa. Za wspaniałą postawę obywatelską.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani Agato, dziękujemy i przepraszam, że się pani musiała fatygować do sądu, ale nie moja wina, że se pani pantoflarza za męża wzięła.
Ja, ja się będę odwoływał do wyższej instancji, się będę odwoływał z
Było lepiej wybierać, a nie taką łajzę, co przyjdzie i będzie jęcza. Ta popłacz się jeszcze może, co?
Nie.
Weź go, Stasiu, bo mi jasna krew zaleje.
Z tobą też się spotkamy i tak.
Pa on mnie będzie sądem straszył, no nie.
Sądem, sąd, sąd, sąd.
Przez gnoja kaczką rzuciłem.
Proszę państwa, może i ten wyrok jest mało sprawiedliwy, ale kurwa potrzebny.